Dzień kolejny, 46. Obudziłem się o 11. Mimo tego, że spałem na bardzo niewygodnym krześle. Po wczorajszym ciężkim dniu mój organizm naprawdę potrzebował tego snu. Od razu po wyjściu z domu, w którym spałem, natrafiłem na ogromną hordę. Wypocząłem i siła w łapie wróciła. Niektóre z nich padały na strzała. Walka z zombiakami, gdy jestem wyspany i najedzony, nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Jedyny problem, jaki się pojawił, to to, że zaczynało mi brakować alkoholu. Plan na dzisiejszy dzień był taki sam jak wczorajszy. Znaleźć odrobinę alkoholu i przede wszystkim nauczyć się tej pieprzonej elektroniki. Już miałem dość tego miasta. Rozkręcałem elektroniczne sprzęty i powoli już kumałem, o co chodzi. Wiedziałem, że jeszcze trochę zabawy i nauczę się odpalać samochody na kable. Oczywiście nieumarli po drodze jak zwykle mi w tym przeszkadzały. Ale chociaż niektóre z zombiaków miały elektroniczne zegarki. Można było je rozkręcić i nauczyć się czegoś. Moje świeże zapasy w lodówce już pewnie trafił szlag. Agregat prądotwórczy już pewnie jeden dzień nie działa. Ale w końcu po rozkręceniu lampki nocnej pojąłem elektrykę. Jak najszybciej pobiegłem w kierunku samochodu, który sobie upatrzyłem. Niestety towarzyszył mi mocny ból głowy. Organizm domagał się alkoholu. Po drodze do samochodu przeglądałem szafki w nadziei, że znajdę coś do picia. Dotarłem do auta, ale byłem bardzo wycieńczony. Od braku alkoholu w mojej krwi zaczynały trząść mi się ręce. Bałem się walczyć z tą małą hordą, ale nie miałem innego wyjścia. Odpalenie samochodu na kable zajmuje trochę czasu. Musiałem się pozbyć zombiaków z całej okolicy. Podjąłem ryzyko i zacząłem ich po kolei rozwalać. Przebiegłem przed chwilą całe miasto z buta. Rozpocząłem walkę z hordą zombiaków. Na moją kondycję to było za wiele. Nieumarłych było jeszcze kilka, a ja już powoli miałem problem z braniem oddechu. Miałem szczęście, że udało mi się ich zabić. Czułem, jak moja sikierka rozwala mi się w rękach. Od razu po walce pobiegłem do samochodu. Podjąłem pierwszą próbę odpalenia tego samochodu na kable. Ale niestety nie wyszła mi. Dopiero udało mi się za drugim razem. Naprawdę nie kryłem swojej radości. Poczułem ogromną ulgę. Gdy wkładałem rzeczy z plecaka na pakę, usłyszałem, że jakiś nieumarły się do mnie zbliża. Miałem szczęście, że to był tylko jeden. Na jego głowie rozwaliłem swoją sikierkę. Odjechałem szybko stamtąd moim nowym samochodem. Zmierzałem do mojej przyczepy. Oczywiście miałem w planach wrócić tu po moją furgonetkę, ale to w momencie, gdy nauczę się naprawiać silniki. Na razie niech sobie tutaj stoi. W przypadku jakby ktoś ją znalazł i próbował odpalić na kable, to nie uda mu się to, ponieważ silnik jest totalnie zrujnowany.
Podczepiłem moją przyczepę, gaz do dechy i się stamtąd zawinąłem. Zombiaki już zaczęły się powoli schodzić z całej okolicy. Kolejny przypływ radości. Dojechałem do domu. Po kilku naprawdę ciężkich dniach. To miał być tylko mały, spokojny wypad. Miałem zebrać tylko materiały do budowy oraz nauczyć się czegoś o stolarstwie. Co prawda udało mi się to wszystko zrobić, ale jakim kosztem. Po wejściu do domu od razu wypiłem sobie butelkę piwa. W końcu poczułem ulgę. Jako że do zachodu słońca był jeszcze czas, postanowiłem, że zabiorę się za pracę. Z miasta przywiozłem bardzo dużo rzeczy. Przydałoby się to wszystko posegregować. Przez to, że rozebrałem bardzo dużo mebli w mieście, przywiozłem bardzo dużo desek. Zrobiłem z nich skrzynie, a do skrzyń włożyłem rzeczy, które przydadzą mi się do budowy barykady. Ładnie wszystko posegregowałem i poszedłem zjeść kolację. A po solidnej kolacji zasnąłem jak dziecko. Dzień 47. W końcu noc w normalnym łóżku. Obudziłem się o 8 rano. Idealna godzina na pobudkę, ponieważ tego dnia miałem zaplanowane naprawdę bardzo dużo pracy. Mój pracowity dzień rozpocząłem od pracy nad kuchnią. Zrobił się tam niezły syf, ponieważ nie miałem miejsca na przechowywanie moich przedmiotów. Z mojej ostatniej wyprawy przywiozłem dwie lady. Zamontowałem ją i posprzątałem w kuchni. Od razu lepiej. A jak coś, to puszki po konserwach wyrzuciłem do lasu. Nie bierzcie ze mnie przykładu jak coś. Robił się ze mnie naprawdę bardzo dobry stolarz. Udało mi się stworzyć naprawdę fajne drzwi. Moja palisada nabrała z tymi drzwiami kolorytu. Z ostatniej wyprawy przywiozłem również ten naprawdę fajny zestaw wypoczynkowy. Apokalipsa apokalipsą, ale miejsce, gdzie można strzelić kilka browarków i zrobić grilla, musi być. Do końca dnia układałem jeszcze trochę przedmioty w moich szafkach, ale co najważniejsze, zadbałem o moją domową bibliotekę. Zamontowałem szafkę, którą znalazłem na ostatniej wyprawie. No i dzień się skończył. Dzień 48. Dzień rozpocząłem od przygotowania mojej popisowej potrawy. Czyli po prostu wrzuciłem jakieś mięso do brytwanki, dałem tam jakieś przyprawy i wrzuciłem do piekarnika. Zazwyczaj wychodzi smaczne, tym razem też mi wyszło. Zrobiłem sobie takie solidne śniadanie, ponieważ tego dnia miałem zamiar popracować trochę nad palisadą. Zabrałem moje siekiery i ruszyłem do lasu. Potrzebowałem naprawdę dużo drewna.
Bawiłem się w drwala, ale moją zabawę przerwały trupy. Ucieszyłem się nawet, ponieważ potrzebowałem kawałków materiału z ich ubrań do budowania palisady. Jakoś w tamtym momencie nabrałem ochoty na strzelanie. Wyjąłem więc swój pistolet, który zawsze noszę przy boku, i rozpoczęło się moje nieudolne celowanie. Po krótkiej zabawie zająłem się tym, co ważne. Rozerwałem ich ciuchy w taki sposób, żeby nadawały się do wiązania bal drewna. No i powróciłem do bardzo wykańczającego zajęcia, jakim jest rąbanie drzewa. Takie noszenie ciężkich bal drewna to jest naprawdę dobry sposób na zwiększenie swojej siły. Paka mojego nowego samochodu dobrze spisuje się do przewożenia drewna. Jest naprawdę bardzo pojemna. Załadowałem tyle drewna, ile mogłem. Skończyło mi się miejsce w przyczepie. W dodatku zbliżał się już wieczór. Wróciłem po prostu do domu. Jako że było jeszcze widno, to wyładowałem to drewno, żeby było gotowe na jutrzejszą budowę, a do spania wleciała książka o mechanice samochodowej. Dzień 49. Obudziłem się o 11. Tej nocy naprawdę sobie pospałem. Wleciała szybka puszka z jedzeniem i od razu poleciałem budować moją palisadę. Chciałem już, żeby była skończona. Bałem się tego, że w nocy przyjdzie tu jakaś horda i wedrze mi się do domu, gdy będę spał. Palisada to dobry sposób, żeby temu zapobiec. Na szczęście powoli robiła się coraz większa i większa. Zabrakło mi drewna, więc postanowiłem naprawić moje sikiery i ruszyć znowu na wycinkę. Robił się już wieczór, więc musiałem się sprężać, żeby nie zastała mnie noc. Gdy jechałem do lasu, zauważyłem gdzieś w oddali zombiaka. Pobiegłem go na wszelki wypadek zabić. No i oczywiście zabrałem mu ubranie na liny. Gdy ruszyłem kawałek dalej, znowu napotkałem na nieumarłych. Psuło mi to plany. Tego wieczoru miałem zająć się wycinką drzew. Po nocy nie chciałem tego robić. Powoli zaczynałem się bać. Przybyło ich tutaj naprawdę dużo. To pewnie przez to moje strzelanie wczoraj. Po zabiciu tej hordy rozejrzałem się dookoła. Gdzieś w oddali pomiędzy drzewami widziałem bardzo dużo szwendających się nieumarłych. To był naprawdę zły znak.
Na wszelki wypadek wybiłem wszystkie trupy w zasięgu wzroku. Kawałków materiału z ich ubrań miałem już tyle, że ledwo potrafiłem je unieść. Już więcej materiałów z ich ubrań nie potrzebowałem. To bardzo dziwne, do czego człowiek potrafi się przyzwyczaić. Pośród tych wszystkich ciał zjadłem sobie normalnie kolację. I to bez żadnych odruchów wymiotnych. Gdy w końcu zombiaki przestały mnie nawiedzać, zająłem się tym, po co tu przyjechałem, czyli wycinką drzew. Przez to, że walczyłem tyle z tymi zombiakami, zastała mnie noc. Jako że nie miałem żadnej dobrej lampki, postanowiłem ustawić w taki sposób samochód, żeby jego światła obejmowały miejsce, w którym pracuję. Zaryzykowałem pracę w nocy, ponieważ niedużo mi zostało do zapełnienia mojej przyczepy. Chciałem wrócić z pełną przyczepą drewna. Na zegarze wybiła północ, a ja byłem tak zmęczony przez tą wycinkę drewna i walkę, że ledwo miałem siłę ustać na nogach. Gdy wracałem do domu, widziałem w okolicy naprawdę dużo zombiaków. Powoli zaczynałem panikować, bo nie wiedziałem, jak się ich pozbyć. Nie miałem po prostu na to sił. Myślałem, że to tylko jakaś losowa grupka. Ale gdy dojechałem do domu, okazało się, że moja baza jest otoczona. Z każdej strony wyłażą nieumarli. Zaparkowałem samochód i pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to pobiec po shotguna. Spojrzałem za siebie i zobaczyłem, że z ciemności wylewa się kilkanaście zombiaków. O walce wręcz nie było mowy. Ledwo starczyło mi siły na jeden wymach maczetą. Pobiegłem do domu. Po drodze jeszcze poszukałem latarki, w razie w gdybym musiał uciekać gdzieś do lasu. Wbiegłem do zbrojowni i szybko sięgnąłem za pierwszą lepszą strzelbę. Słyszałem, jak powoli zaczynają wchodzić mi do domu. Znalazłem shotguna, ale niestety nie był załadowany. Gdy szukałem amunicji, zombiak mnie prawie zaatakował. Nie miałem siły walczyć i gdy chciałem uciec, jeden z zombiaków mnie podrapał. Rana była naprawdę głęboka, a przed oczami zaczęło mi się robić ciemno przez to, jak byłem zmęczony.